Co ja dostałam spację, że trzeba uciec?
No ten debil się zabije zaraz.
No. Co robisz w mojej bazie? On dalej żyje.
A jest czerwono na dworze. Ty, bo ten masked umarł, teraz jest mask D K. Co on kurwa odpierdala? Gdzie on niby jest? Czemu jakiegoś typa w łóżku?
Czemu kościół gra? Czemu to jest tak czerwono?
Czemu to... Czemu ten, ten, ta zbroja kurwa ma swój znacznik na tym?
Nie wiem, nie pytaj się mnie, nie wiem. Czemu mamy drzewo w domu?
Chuj, zniszczyłam tego stąd.
A ja...
Co się stało?
Nie wiem, usłyszałam tylko dźwięk.
A. Tamten dalej umiera w ścianę.
Chyba jestem śmiertelna.
O. No to ciekawe. Dobra, co tutaj takiego mamy powalonego? Hmm. Nic takiego. O, tutaj coś jest. Czy tutaj byliśmy? No, zaraz się dowiem. Co to kurwa jest za pentagram?
Weź mnie tepnij do siebie, czekaj. Weź mnie tepnij do ciebie.
Masz zapalniczkę?
O, o, nie, bo mnie.
Pojebane.
I patrz! Duch.
A, uciekać do ducha!
Ramso. On się na nas lampi.
Jo? Co to jest?
So the creature from the woods. Bo była kobieta, co nie?
No.
Kto postawił dom na dole?
Never mind.
Creature from the woods. Jak wygląda kreatura z tego? Gdzie jest ta kreatura z... Nie rozumiem.
O, jest ten Among Us. Drugi Among Us.
Creature from the woods się za mną tutaj gdzieś za mną chodzi. O ty fajo!
Co się stało?
Co się rzeczy stało? Kreatura, kreatura e, z lasu zniszczyła trochę tego...
Czasu. <laughs>
E, zniszczyła tego przywoł tego, co tam świeczki odpalałaś trochę.
um, excuse me. Do you want to... Ja nie sprzedaję. Zupa to sprzedaje, excuse me. Nie ja. Mamy w domu jakiegoś dziwnego typa. Plugę wil...
Zgwałci.
Właśnie... Jakiś randomowy typ próbował mnie zabić, ale mu nie wyszło. Dobra już. Nie. Co to jest? Co to?
Ja już kurwa nie wiem, co to jest dobre, co nie lowkey. Wypierdalaj z tym trójką.
Nie mogę nic zrobić.
Co?
Ja nie mogę nic zrobić. Dobra, killnę się.
Co się tyle rzeczy dzieje, że lowkey ja nie nadążam na. Eee!
Ej, gdzie moja muzyka?
Nyka.
Oh yeah.
Nyka. That was unnecessary.
O kurwa. Jeff the Macabra.
Drzew do makabra, nie już.
Ty Jeff the Macabra spierdolił.
No chcę iść spać, nie mogę iść spać.
Jak ty zdechłaś, kurwa? O kurwa, zombie. No gdzie jest ta szansa? Jeff the Killer spierdolił. Filmer Hitbox. Co to kurwa jest?
Masz schizofrenię.
Ja pierdolę, coś mnie napierdala, to nie istnieje. O, Jeff the Killer, no mega. Nyga, kiedy się nie chciałam, żeby się pojawił, to się pojawił. To jest dopiero głupie. Jeff the Killer. Spierdalaj, Jeff the Killer. Co mi się dzieje? Co mnie zabija? Co mnie zabija? Co mnie zabija? Co mnie zabija?
Mimo Juri próbował pływać w lawie, nieprawda.
Co mnie zabija? Mamy kobietę przed drzwiami!
Uważaj, nie podchodź do niej.
Ja pierdolę.
Ej! <laughs> On też tam za tobą. Musi się zabić.
Już?
No. Ej, to dłuższa.
A ty paty pety. Jeszcze morderca do tego, nie? Wszystko tu chcę zapierdolić. Demons of the Forest? Mega, co to tam ma? Teraz na tego, a Amongusa też zabijam. Jako wszystkich zabijam Amongusa.
No. Już myślałam, że spać mogę iść. Nie wiem, coś mi się pojawi...
<laughs>
Nie wiem, ja sobie idę normalnie w las. Nie widziałam.
Mam nóż Jeff the Killera. Wiesz, ile zadaję?
Idę.
Trzy obrażenia.
Jakie useless.
<laughs> Nie podoba mi się to zdjęcie, daj mi inne. O, to jest lepsze. <laughs>
Nie, nie podoba mi się to zdjęcie, ja chcę jakieś inne. No chyba nie mam. <laughs> Nie, nie, jeszcze raz. To jest ładniejsze.
Nie. Inne chcę. Nie, to jest w ogóle brzydkie.
O!
O, no i git!
Za tobą stał Herobrine. <laughs>
Ła!
Najważniejsze, że nie musiałam budować domu. No to proszę się.
Jestem no. Mrok, insanity. Ty, bo ja jestem pierdolnięta. Twarze widzę.
Ja też widzę.
Co jest? Ups.
Co się stało?
Chuj, za... Filmują nam dom, nam filmują. Um, umrzyjcie. Co nam kurwa dom będą filmować? Cioty.
Dobra, co nic. Prawa głosu nie mają po pierwsze.
Ja wzięłam od nich sobie człowieku latarkę.
Stan...
<laughs>
Stan latarkę.
Ja? Git. Mamy już trzy latarki.
Ha! Nie wiem, co to ma znaczyć. A w sumie nie muszę.
Stalking face. No dobra, chyba tam pier...
Włączyłaś radio?
tak, tam było włączone radio. To jest cud, że ci villagerzy w ogóle jeszcze cudem żyją. O, Enderman. Jezu, Loki to już nawet nie ufam Endermanom, nie? Freza Nightcrawler.
Typ mi dał latarkę, ale wiesz jakim kosztem? Żelaznej sikierki.
O. Hi, hi.
Jed... Mo napisał mi krzyże.
Tak. Ty wiedziałeś, że tutaj mamy kurwa jaskinię?
No.
Dają.
Weź mi...
Crazy, bo ja się dopiero dowiedziałam o tym, że mamy jaskinię tutaj.
Teraz już wiesz.
Nie chce mi się. S z nimi w ogóle. Ja, wiesz co? Niektórzy mają do, do, o siedemnastej dopiero ten.
Kto co to siedemnastej?
Mają do siedemnastej ten. A ty kto? Dopiero o siedemnastej ten, praktyczny.
Tak późno? Tak można w ogóle? Siostra brata zgubiła, co jest?
Demona widzę. Widzę tą twarz.
Au. Widzisz twarz?
No.
You're not safe. Ja mów, jak mam żyć.
Ktoś był na dachu. Czemu oni chodzą w latar z latarkami?
Mi się wydaje, że to są jacyś, nie wiem, szukacze przygód. Ja pierdolę.
Nie, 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 nie teraz. O, twarz mi się pojawiła.
Taka duża jaskinia z tym lush cave'em, a nie ma axolotlów.
Gdzieś przyjaźni. Jak, jak w ogóle wygląda ten typ?
Jakie?
Ten, ten deer.
No taki jest bardzo zniekształcony, szary, kości na wierzchu.
Ale nie, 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 on był normalnie na pocz- od razu taki, czy się zmienił?
Tak, on się normalnie, nie, on się pojawił, po prostu przed drzwiami już był.
A, widać, że dużo tu się dzieje.
Sometimes aż, aż za dużo się dzieje. Nie ma siekiera.
Tobie też ukradli znowu?
Wyjebałam sama, bo jestem jebnięta.
A mi po prostu zabrali.
Złodzieje.
Jesteś w domku?
Nie. Jestem, wychodzę z cave'a. Wodą.
Kurwa mać, ta twarz. Co tam chciałaś?
Chciałam, żebyś mi sikierkę zrobił, bo mi się już powoli niszczy.
A co ty tworzysz?
<laughs> Już ci pokazuję. Bo tu była szafa, co nie? Postanowiłam ją powiedzieć.
A! Well, mega, to ty tam sobie rób co chcesz, a ja zaraz przyjdę, bo widzę pewną rzecz. Ja tą pewną rzecz muszę koniecznie zobaczyć. Co to kurwa jest? Czemu z nieba się leje woda?
O, tego nie... A to to! To to było to.
Czemu z wody się leje woda? Z nieba, co?
Woda z wody się leje woda.
Mhm. Jezu, nie się już późno jest, co jest?
Rozumiem, jakby była pierwsza.
No. Na dziś zdecydowanie idę szybko spać, no.
Najpierw to trzeba nagrać ładnie. Jutro to w ogóle zmontuję. Nie, musisz. Ja muszę jeszcze to zmontować.
Kamarnica olbrzymia. O chuj, kamarnica. Idę ci zajebać.
Weź zabij. Weź mi daj tego cztery. Wtedy to zanim przerobisz się na czarny barwnik. Masz wtedy to skamarnicę. Potrzebuję tego też cztery.
Ty, bo ta kamarnica chyba mnie zabije. Ty, ona mnie przyciągnęła do siebie macką.
No, przypomnieliście się.
Mega, ona mnie wyruchała po prostu, prosto w dupę, nie?
<laughs>
Ty, bo Hi- Hiruś cię ogląda.
Nie widzę, ja nie widzę niby. Czego chcesz?
Krzyża masz na drogę. He's coming.
You're going to die. <laughs> Siostra tańczy.
No bo fajna muzyka.
Aaaa! Patrzymy tylko w dobrą stronę. Aha, na, na, na. Aaaa! Uderzyłam się.
Lamus.
Jebany głupi zombie.
A, nie wiem. Ej, czemu te armor standy zmieniły sposób patrzenia się?
Kto?
Te armor standy. One nie stały tak. Stały.
No właśnie, mm, nie wiem. Ale wiem, że one się na mapie oka- pokazują, czyli to już jest samo w sobie dziwne, bo normalnie się armor standy nie pokazują na mapie. Co to kurwa?
Ktoś wykupuje bloki.
Wczoraj sobie grałam w tego modpaka i z ciekawości weszłam w, ge- w game moda i mm, zobaczyłam, jakie są jaja przywołujące, co nie? I patrzam i tam jest, człowieku, jajo przywołujące Lucyfera. Nie mam zielonego pojęcia, co tu się stało. Nie mam zielonego pojęcia, z jakiej to jest modyfikacji Lucyfer, ale jest, jest ciężki.
To jest boss fight wtedy?
Eee, chyba nie boss fight, ale jest y, ciężki.
W jakim sensie? Jest ciężki, jest gruby, dlatego?
O, jest wysoki i strong.
Mm.
Dobranoc.
O, co to jest? Kolejna wiocha?
Lutuj, lutuj, ja, ja to buduję tak. For fun. Będzie...
Chyba faktycznie kolejna wiocha. Wiocha, ale bez villagerów.
Dziwna wiocha.
No właśnie na swoim świecie każdą... I, i się tylko armor standy pokazują, nie villagerów. Właśnie na moim świecie jak gram, to nigdy nie potrafię znaleźć e, tego wioski z villagerami, ja nie wiem.
Nie wiem dlaczego.
Ej, ta wioska jest o wiele ładniejsza niż ta nasza.
Nie przeprowadzamy się, czy przeprowadzamy się do niej?
Tepnąć cię?
Tepnij mnie. O.
Ładnie tu.
No. O, co to?
Coś mnie napierdala. Au.
Wykopuję to coś.
Chuj, mieszkamy tu, siostro.
By budować dom, czy komuś kradniemy?
Nie, no tutaj tak nikt nie mieszka, nie?
W sumie rad. Tylko Iron Golem jest.
Właśnie to jest dziwne, jest Iron Golem, a nie ma villagerów. To jest creepy trochę. Może przecież powinni być villagerzy, żeby się tworzyli ci Iron Golemowie.
No tak, tylko dziwne, że on został sam. A trochę dziurawa ta, ta wioska, ci powiem.
Jezu, ta kobieta tutaj jest znowu. No.
Ja myślę, że ja powin... Ja myślę, że to jest odpowiedni dom.
No, taki fajny, skromny. Się już to nawet łóżko.
Ale w złym miejscu. Nigdy nie przyszedł, więc nie wiem, nie boję się.
Nie boję się, gdy ciemno jest. Ojciec za nogę wyciąga mnie. Czemu? Co?
Jeszcze nawet noc nie. Nawet zegarek mamy, więc... Czemu się nagle ciemno zrobiło? Który my mamy dzień?
Nie wiem.
Znowu pierwszy.
Dobra, czekaj, coś zrobię. Dobra, już nie jesteśmy na pierwszym dniu.
The course draws closer. Good luck.
Patrz, jaki mamy zajebisty, kurwa, księżyc.
Twarze widzę, nie za bardzo mogę ten zobaczyć. F trzy.
Kurwa mać, kto stworzył tą jebaną architekturę?
Czemu to jest oko?
Ty się mnie pytasz? Weź się na tą wieżę, jest kurwa w domku zbudowane. Nega. No dobra, architektura po prostu jest freaking magnificent. Skromna, ładna wiocha. Ech. Co mi się dzieje? Hallucination. Okej, generalnie to przed... przed...
Czy dawno już to jakiś dziwny tryb? Elo.
No ja mam kurwa schizofrenię, ty.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, mamo H P, mamo.
Cursed Goat. Czemu kur... Ty, bo to... Okej, mam.
Co to jest?
Odnoszę takie wrażenie, że coś cię goni. Co to kurwa było? Nie podoba mi się to.